Dobra, jaką mapę gramy? Moi koledzy, kompanii? Może Fracture! O G Fracture! Ej, O G Fracture dajmy! Tak? No widzowie piszą tak na czacie, no go! No go, go dla widza Fracture, go dla widza Fracture.
Dobra.
Dobra, jaką postacią gramy widzowie na Fracturze? Jett! I jak za starych na Jett, widzowie, jak za starych na Jett! Łezka wokół aż, łezka wokół, jak za starych na Jett! Dasz na metal, pamiętacie?
Nie, nie wiem, to mam pikować tą Deadlock, Killjoy, nie wiem.
Ja duelista mam pikować. Kur... nie wiem którego.
No ja i tak gram cypkiem, nie?
Ta jetka na
Dobra. Trudno się mówi.
Dobra, ulta trafisz, nie? Stuna postawisz, będzie git.
Ważne ogłoszenie! Wspólnie z AceGear zrobiliśmy turniej charytatywny z pulą nagród dziesięć tysięcy złotych. Specjalnie dla was. Jeżeli chcecie wziąć udział, koniecznie wejdźcie na Discorda, tam macie poradniki, jak się zapisać oraz kanały do znalezienia swojej nowej ekipy. Oczywiście w komentarzu załączam wam też zbiórkę, która będzie aktywna aż do końca turnieju. Mam nadzieję, że trzynastego grudnia widzimy się na streamie oraz turnieju charytatywnym. Pamiętajcie, że podczas streama charytatywnego będę też rozdawał dla was sprzęt o wartości dwa tysiące złotych, więc mam nadzieję, że widzimy się od trzynastego grudnia na moich streamach. Dobra, wygrajmy teraz, co?
Zawsze wygrywamy.
No ale tak teraz, jakoś nie wiem, jakoś czuję, że są nad nami jest jakaś burza, tak szczerze.
Teraz- Teraz nie, teraz nie wygramy.
No. Dzisiaj był ciężki dzień.
No, czuję, że jest burza nad nami.
Dam walla po prostu na tego, no bliska. Mm, Rzucę tutaj jakiegoś tego, sound sensora i będzie git.
Tutaj.
Nie ma nic samej. Chodzę.
Myślę, że oni nie ogarniają tej mapy, tak szczerze, oni nie znają jej.
First time myślisz? Fracture?
No trapa gdzieś w... Ja też nie ogarniam tej mapy tak chyba.
No jak to nie?
Wszyscy tam są?
Dwójka na pewno.
Dwójka.
trzydzieści siedem klow.
Besie i nie wiem, jak to się nazywa.
Top
Jeden na mnie.
Masz go, masz go.
Kurwa, lepszy jest.
Mega miałem ciężarę, mega miałem ciężarę w tej rundzie. Mega było ciężko. Szybkie przypomnienie o tym, że ponad połowa oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli jesteś w tej grupie, zostaw suba i życzymy jego oglądania.
Problem.
No.
B, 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 B.
E, ktoś jest znowu tego.
Właśnie, nice, nice, nice.
E, ktoś jest na tego, na moim wallu.
Ej, dobra, on jest
Pada, pada.
Oj.
Bocik.
Dwóch i mają outlaw.
Ja na shieldzie tu pignę.
Dałem smoka.
Ej, nie wziął tego outlawa?
Under? O wow, dał mi heada!
No mi też.
Leży, on ma outlawa i on się dueluje z klasikiem. Ale mi się od, odnawia mi się shield, poczekaj, mordziu.
Mordo.
Uuu. Mordziu, tu jest typek!
To jest?
Leży?
Kur...
Mogą dojść.
Trudno.
Jestem tu.
Nie padał chyba.
Elbow.
Wyszedł już.
Nice.
Ej, miałem Tower, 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 tower.
Ej, Heaven jeden.
Jest okej, jest okej, ja to mam, ja to, ja to mam.
Ej, dawaj zrobimy Ace'a z Fantoma.
Nie, z Fantoma nie robimy Ace'a akurat.
Oni dogują mnie stąd. Leży jeden.
Leży u mnie? Oni grają jak amatorzy tej gry.
Leży drugi, cofam.
No to strasznie, amatorzy.
Strasznie, no. Cypher ma kamerę, to uważaj. Tu jest jakiś trap na mnie.
On był topside wcześniej, skanuję. Chyba nie ma.
Jest topside!
Tak jest.
Leży.
Nice.
Nie, kurwa, tam, słabo.
Nice.
Ja lubię tego Fractura tak szczerze, ja lubię tą mapę jednak.
To jest smoke.
Wychodzą. Oj, oj, oj! Mój ziomeczek coś nie ubija. Uff. Ale mój ziomeczek Wiktor jest w gazie.
Na jak?
Na jak? Ej, blisko smoku. U mnie.
sto jeden.
O, elbow.
Dwóch.
Jeszcze, jeszcze jeden.
Kurde, szalony minus pięćdziesiąt.
Ratuję.
Kur... A nie no, daj.
Został jeden wróg.
Dobrze, ratuję do B. Do B.
A, na bananie był.
Na bananie, no. Jeden był na bananie.
Nie, to nie jest banan.
To był banan.
To nie jest banan.
To był banan. Dobra, ty jesteś banan chyba jakiś, jak ty nie możesz ubić go.
No ja nie mogę ubić nikogo, bo mam zimną ręce.
O.
O! Swoich zestunował! Nieźle?
Ej, Mystic!
Ej!
Ej, nie cheatuj, no nie no. Ulta masz, ulta masz!
Ultuję, ultuję, ultuję.
No jak to będzie losę? Na golda, na golda, przypominam.
Na digla, na digla, na golda.
Cicho.
Ojej, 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 ojej.
My bad.
Blisko, blisko. Dzięki, dzięki.
Art w tej mapie? Nie jest art, to jest coś inaczej. Cypher znowu tu gra.
Ej, no nie, w C T jest! Bloody, myszka Bloody w C T.
Aj,
Nice. Oby tego, jeden jest tego. No trafię mniej więcej.
U, u? Nad tobą?
Plantuję, graj.
Mordo! Minus osiemdziesiąt neon. czterdzieści.
Okej, jeszcze trzech?
Nice, super, super.
Nice. Dobra, pierwsza na przełamanie.
Oj.
U, alien. Ja ją blokuję zawsze, gdzie jestem.
No oni po prostu logują zawsze B, bo na nigdy nie było droga.
Aaaa! Dobra, F F A chyba musimy dać, wiecie?
Jest gdzieś tutaj.
No, no.
Na tego, na Z C będzie. Nice!
Ale.
Widzę, że walka z goldami, no nie ma lekko.
Zrobimy ten, na A presję, a ty subdraftujesz nad duelem.
No on tam stoi i czekał, zrobiłem to już, raz i mnie zabił. A ja nie mam drafta teraz.
A, a, a jak zrobimy na A presję? Coś myślisz?
No ja nie mam drafta teraz, mam Vandala. Nie mam hajsu.
Ja wychodzę teraz Sanda.
Nie rzucił tego. Nie mam go tu. Podchodzę. Czekaj.
A, holduję, holduję.
Leży.
Dobrze.
Nice.
Gotowy.
Nie wiem, topside musi być gdzieś pewnie. Bez. O i wyszedł C T.
Podniosę.
Powoli,
powoli, powoli. Orba se podniosę, dobra, mam Nice.
Gracie razem, gracie razem.
Muszę lecieć.
Mam ulta teraz, więc będzie łatwiej.
Biorę orba.
C T dużo. C T dużo, jeden tower, jeden tower.
Tower.
No i dwóch tower, oni się biją tak. Dwóch tower, jeszcze jeden tower, jeszcze jeden.
Zniszczyli tripa.
Nice.
Moja kolej się.
Nice, ładnie.
Został jeden wróg.
Dobra.
Gdzie są?
Side gdzieś.
O, no to już macie. Nice.
C T jeden.
Tak.
Jeden B.
No on mnie zabija, no nie, no on tu dogował i strzelał w smoka i nagle mnie holduje.
Nice.
Nice.
Będą przechodzić prawdopodobnie to. Czekaj, patrzę.
Jest na razie wolna, ale może zniknąć za niedługo.
Jak sobie mnie całe, jak będę ubijał tutaj, to się wkurzę.
Smoka mi dali teraz.
No jest try.
Może tego.
Nice, nice.
Gdzie z tym łokciem?
No i topside czasami też grają, nie?
No, no, w side często. I trapy, nie? Ten Cypher zmienia. Ale raczej to A jest łatwiejsze, bo tu gra ten Omen i on gra na tym, tylko musimy przez Sand iść. Jak A, to Sand.
No to idźcie, ja idę od, tędy od tego disha.
Dobra, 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 go. Smoke.
Done here.
Na mnie. Na mnie neon. Leży.
Ja idę heaven.
Patrz,
Widziałem dwóch tu.
Został jeden wróg.
C T. Nice, ładnie. Ładnie, no i dobra, pistoli i lecimy, nie?
Dobra połowa.
Dobra połowa, dobrze, wróciliśmy.
Dobrze, że wygrywamy.
Poda neon.
Tak, nie ma nic u mnie.
Dobra, próbuję dawać smoki już.
Słuchajcie, jest.
I offside. Dobra, nice.
Daję wam Steam Beacona. I wszyscy razem.
U góry jest Iso.
Czekaj, plecy wchodzę.
Topside. Minus siedemdziesiąt jeden. Topside. Nice.
Nice. No ja już więcej nie mogę, bo na kucaku byłem, nie?
Nice, dobra, ładnie. I teraz, widzowie, jest ten moment, gdzie mogę dasznąć i updraftować tutaj. Jezu, takie piękne to było. Wszystkie piękne momenty w moim życiu mi się przypominają tu. Nie widzę nic.
A main muszą być.
Ja na...
Co to jest?
Armia.
Armia. Dobra, czekaj, spróbuję dać smoke. O, no,
No. No, było to do przewidzenia.
O, pięćdziesiąt pięć.
Low, minus sto. I no on też była, nie wiem, czy Under nie poszła.
O, ale mi dał! Co? Co? Widziałeś to?
Sky.
Jeden
Nice!
Nice! Nice!
Masz Vandala.
Ale go wykasował.
Szalonego.
Go wykasował.
Żeby dostać dodatkowe punkty.
To
Punkty mają, mia, mają... Ja.
No, masz
Nice!
Super!
Te goldy są takie mocne.
No jak mocne?
Walą nas, no.
Da mainem. Trochę.
Jak oni już tam wjechali, zaparkowani w main.
Nie ma nic
Jadą amen, jadą amen.
A, gdzie?
E, Smoki jakieś?
Ja mam gapa trochę. Jak będą dojeżdżać, to zabiję.
Nie mogę.
Na mnie dwóch.
Ulta. Ulta zmisował.
No. Podamy. Main.
Jak ja mam walla za plecami, to jak ja mogę grać?
Nice!
Nice, super.
Ja ubił jeden.
Ja idę plecy. Ej, bombę mam!
Na plecach.
Mam bombę.
Do leży.
Elbow jeden.
Jeden R. W cornerze.
Ja ubił trzech.
Dobra, wygrajmy.
Dobra, ja daję znowu te same trzy smoki: main, góra i A-link.
Mogę T P K w sajta.
Rotują.
Wnerwiła!
Rotują można.
Ja daję plan.
Tutaj.
Otworzysz sam drzwi, Łokieć? Na baita?
No, otworzę. Nie ma pod tobą nic.
Leży under.
Ja, zostań maina łokieć, bo ja mam W P i tam są
Jest close C T, close C T, close C T.
Topside.
Tam damage.
Leży topside.
Close C T.
Pierwszą mam ulta.
No, close C T.
Smokuję maina, żeby to zabić. Plecy, plecy.
Side left. No tak.
O.
Jaki goat! Daję ci trapa, jaki goat!
O, dał mi głowę na
Nice, super.
Atakujący wygrywają.
Pozdrawiam niemiecką mafię. Pozdrawiam niemiecką mafię.
Pozdro YouTube, pozdro YouTube.
Pozdro YouTube.
To, to dobrze grali.
No, no dobrze, Grodi, szczerze Grodi, dobrze. Jak widzicie, niestety nie udało nam się pokonać goldów, więc dajcie znać w komentarzu, jakie platyny mają mieć utrudnienie. Najbardziej lajkowany komentarz zostanie zrealizowany w następnym odcinku. Jeśli dotrwaliście do końca, to bardzo dziękuję. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba i do następnego odcinka.